Siema, tu Kasztan i witam was w kolejnym odcinku z symulowanej kariery Chievo Verona i rozpoczynamy kolejny sezon. Y, Sezon, w którym na pewno będziemy musieli sobie załatwić jakiegoś napastnika, ponieważ nasi napastnicy nie wyglądają tutaj zbyt dobrze, bo poza tym Pucciarellim, no niestety nie mamy <laughs> nic ciekawego. Może, czekajcie, na początek sobie ułóżmy najlepszy skład, jaki byśmy mogli tutaj mieć. Czyli na pewno by był tu Marlon, na pewno by był tu gdzieś Bertolacci, na przykład za Obiego. Obi oczywiście na ławkę. Miał poprzedni sezon świetny, no ale no cóż. I jest jeszcze Caligiuri na prawą obronę. Wygląda to całkiem nieźle, tak naprawdę potrzebujemy dwóch napastników i lewego obrońcy, żeby to wyglądało naprawdę dobrze. I jeśli chodzi o na, na jeśli chodzi o na, na, na tfu, Jezu, ale się zaj, zająkałem, on nie, najgorzej. Okej, od nowa. Jeśli chodzi o napastników, to tak, ja bym zrobił coś takiego, że jednego napastnika sobie kupimy, a drugiego spróbujemy jakoś wypożyczyć. Jeśli chodzi o bocznego obrońcę, to no raczej będziemy musieli to kupić. Ułóżmy sobie tutaj jeszcze ławkę rezerwowych oczywiście. Y, Obi tutaj, Garitano może być, Fabro też. No Ricci tutaj raczej nie będzie, niechaj będzie tutaj, ale się powtarzam, najgorzej. Ten Dinoja, ten Tomowicz w sumie może skoczyć zamiast tego Wajnasena. I to by było w sumie na tyle z tych zmian. Tak jest. Jeszcze tutaj Fabro niech skoczy za tego Rovaglię, chociaż na tą chwilę. I jeszcze za Rigione może tu ktoś sobie wejść. No w sumie nie będzie ten Wajsanen. Wajnasen, Wajsanen, to samo. Okej, ławkę mamy ustawioną, wszystko mamy ustawione, dlatego teraz idziemy sobie poszukać jakiegoś napadziora i od razu na myśl mi się rzuca Rafael Leao do wypożyczenia. Zobaczmy, czy będzie to możliwe. Niestety klub nie jest zainteresowany wypożyczeniem tego gościa. Bardzo, bardzo mnie to no, no nie cieszy. Powiedzmy, że mnie to naprawdę nie cieszy. Sprawdźmy, czy tutaj jest ktoś, kogo mógłbym wypożyczyć, na przykład taki Baez. No niekoniecznie. O Boże, laguje mi to niedobrze. Kurde, nie ma... Sprawdźmy, czy są jacyś napastnicy fajni do wypożyczenia. Szczerze wątpię. Weźmy sobie atak. Atak powiedziałem. Atak i napastnik niechaj będzie. Może być w sumie z Serie A po prostu. I zobaczmy. No są tutaj jacyś... A nie, nie wziąłem do wypożyczenia. Dobra, nieważne. Okej, do wypożyczenia mamy i zobaczmy, czy ktoś jest. Jest Pellegrini. Jest jakiś Asensio. Wątpię, żeby on był jakiś super, ale można sobie go oczywiście dodać do tej listy. No ci panowie raczej prawie na pewno nie będą jacyś fajni.
W ogóle mam herbatę. Nie wiem, co to, co to was powinno interesować. Pewnie to, że zasycha mi w gardle. Ale i takiej nie mogę pić, bo jest gorąco jak na razie, więc musi ostygnąć i będę musiał się z tym trochę męczyć. Yy, poszukajmy sobie z Calcio B coś. Zobaczmy, tu jest jakiś Gudjohnsen. Spróbujmy sobie go przeskautować. I przejdźmy już może do kupna. Yy, z chęcią bym kupił Stępińskiego, aczkolwiek nie wiem, nie wiem jak on tutaj wygląda. Zaraz sobie to na spokojnie sprawdzimy. Jeśli chodzi o tą pozycję. Czy to mi się pozycją tutaj? Tak jest. Sprawdźmy. Yy, czy mam w ogóle tutaj Stępińskiego? Tak jest, mam. siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej. I powiem wam szczerze, taki powrót by był naprawdę, naprawdę ciekawy. Sprawdźmy, ile on by nas kosztował. No, trochę dużo, nie ukrywam. Ajajaj, może ten Eder będzie do wypożyczenia? No niekoniecznie. Hmm, naprawdę mam tutaj zagwozdkę. Może Aje. Aje też niestety nam nie wypożyczą. Ale Aje byśmy mogli kupić, tylko oni są strasznie drodzy, naprawdę. Może taki Hesse na napastnika? No niekoniecznie, niekoniecznie. Cholera, może jakiś doświadczony po prostu napastnik z Włoch. Naprawdę by nam się teraz przydał. A tak napastnik y, z Serie A i weźmy tutaj gdzieś tak od dwudziestu siedmiu. Szukajmy sobie kogoś. Nie ma nie... A, bo mam do wypożyczenia tutaj zaznaczone. Serio? Jak słyszycie coś za oknem, to sorry. Naprawdę was przepraszam. Ten Alsoma nie byłby taki zły, tak samo jak ten Babacar, czy nawet Caputo, Barnes. Naprawdę ich tutaj możemy na spokojnie przeskautować. Ten Babacar chyba nie jest taki najgorszy, tak mi się zdaje. I jakby co tak wolniej mówię trochę, no to przepraszam was, po prostu jestem zmęczony. Nagrywam to wszystko pod rząd, no i może to tak średnio trochę wyglądać. No przepraszam was, ale po prostu no muszę nagrywać tak dużo pod rząd, bo mam obecnie ferie i no jak przyjdzie, wiecie, ten dzień szkoły, to już tego czasu będę miał y, po prostu bardzo mało. Więc sprawdźmy tutaj taki Kevin Lasagna może, ale wątpię, wątpię, żeby on tutaj się nadał. Może ten Leonardo Mancuso to był y, bodajże, y, jak to się nazywa, król strzelców poprzedniego sezonu y, Serie B. Więc może jego postaramy się ściągnąć, to by nie było aż takie głupie, tak mi się zdaje. Mhm, chyba to nawet zrobimy. Ten Mancuso nie wygląda najgorzej, jest też całkiem tani, a my naprawdę potrzebujemy napadziora. No nie będzie to jakiś król, ale no można sobie go na spokojnie ściągnąć tutaj. Ale mi się chce pić. Herbatko, proszę stygnij. Dobra, myślę, że cztery miliony możemy na początek zaoferować za tego gościa.
I myślę, że gdzieś tak na pięciu, na pięciu się skończy. Wow, ale fajna oferta. dwadzieścia procent od sprzedaży, ale on i tak jest stary. I raczej go nie będziemy sprzedawać, więc jak dla mnie okej. No cztery miliony za takiego napadziora, który jeśli działa dynamiczny potencjał, to na pewno się trochę rozwinie. No i spróbujmy znegocjować z nim kontrakt. Teraz będziemy musieli trochę więcej dawać za te kontrakty, bo jesteśmy już w Serie A, więc z tym też się musimy liczyć. Oczywiście możesz być ważny. Myślę, że gdzieś tak na trzy lata albo cztery byśmy ciebie chcieli. Zgodził się na to, fajnie. Klauzulę ignorujemy. I tutaj kontroferta, usuwamy premię i składamy ofertę. Się na to zgadza, więc mamy pierwszy transfer za nami. Jest tutaj yy, Mancuso, tylko nie wiem jak ma na imię, zaraz sobie to sprawdzimy. Leonardo, tak mi się zdaje, że to jest Leonardo Mancuso, ale mogę się mylić. No i wygląda to trochę lepiej, aczkolwiek nadal nie jest dobrze. Nie oszukujmy się, tutaj by Fabro wtedy skoczył yy, na ławkę rezerwowych, no i jakoś to wygląda. Jeszcze tylko ta lewa obrona. I by było całkiem, całkiem nieźle. Teraz tak, wiem jedno, że jeśli chodzi o na, na... Jezu, jak ja się jąkam, muszę już iść spać chyba. Jeśli chodzi o napastników, to y, mamy tutaj takiego gracza jak Eder. Czekajcie, pozwólcie mi, że go znajdę. Mm, Eder, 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 gdzie ty jesteś, powiedz. Tu jest Eder. I wiem, że mu się... A, kończy karierę z końcem sezonu. No to nieźle, podpiszę kontrakt, bo mu się kończy po prostu kontrakt i myślałem, że sobie go podpiszę w zimę. No ale no niestety jest już za stary na takie rzeczy. Candreva byłby ciekawy, aczkolwiek no nie gramy na skrzydłowych, więc ta opcja tutaj odpada. Jeśli chodzi o lewego obrońcę, to bym spróbował z tym De Paolim, aczkolwiek on jest prawym obrońcą. To mi się tak średnio widzi, nie powiem. Mamy tutaj jakichś lewych obrońców, no niby mamy, ten Rogeiro. I za Rogeiro chyba możemy dać tyle siana, tak mi się zdaje. I to już by było na tyle, jeśli chodzi o transfery. Spróbujmy, spróbujmy to zrobić. Zobaczymy, czy nam się to uda. On może grać L O, L O i L P. Jeśli byśmy go zgarnęli za takie pięć milionów, to naprawdę byłby to przyzwoity transfer. Więc sprawdźmy, jak to się tutaj potoczy. Zaoferujmy kwotę za piłkarza, niech to będzie cztery trzysta, niechaj będzie. Zobaczymy, co oni na to. A oni na to cztery osiemset i cztery procent od sprzedaży. Jak dla mnie to jest znakomita oferta, ja się oczywiście na to zgadzam. I teraz przejdźmy do negocjacji z samym zawodnikiem. I myślę, że to już będzie koniec, jeśli chodzi o transfery. Chyba że jeszcze kupimy jednego zawodnika, ale to zaraz zobaczymy. Dzień dobry, tutaj rola w zespole, oczywiście ważny piłkarz niechaj będzie. Chyba że będzie chciał być kluczowy, a nie chce być. Długość kontraktu pięć lat, jak najbardziej mi to y, pasi.
Klauzuli oczywiście nie chcemy, tak jest. I teraz wynagrodzenie może być ciekawie. No, chcę zarabiać mniej niż w Sassuolo, więc bardzo, bardzo fajnie. Składamy tą ofertę i się zgodził na to, więc naprawdę dwa fajne transfery. I wygląda teraz to troszeczkę lepiej. Z tego co wiem, to ten Rogeiro się potrafi trochę rozwinąć. To na pewno też jest przyzwoite. Mm, Rogeiro, tak jest. I jeszcze musimy ustalić tutaj te treningi, to by było na pewno potrzebne nam. No i co? Ten Dinoja w sumie może wyjść i sobie tutaj tego Brivio wstawimy. Żeby nie było, że nie mamy żadnych bocznych obrońców na ławce. No i na tym by się chyba skończyło. Sprawdźmy, ile, ile nam zostało jeszcze tutaj budżetu transferowego. No, trochę mało, <laughs> że tak powiem. Tylko sprawdźmy sobie jeszcze tutaj raporty zwiadowcze. Na szybciutko. Jakichś bramkarzy może tutaj znajdziemy. Aczkolwiek nie widzę, żeby tu był ktoś ciekawy. Jak na razie, no nie jest dobrze. O! I tutaj jest już ciekawie. Karol Kaczmarek wygląda naprawdę nieźle. I może to on będzie naszym bramkarzem. Zaraz zobaczymy, ile on ma tutaj oceny ogólnej. Yy, to był Karol, Karol Kaczmarek. Nie jest źle. Teraz tak, yy, chciałbym tutaj parę tych juniorów pousuwać, którzy niezbyt mi się podobają. Na przykład tu Szymański i tak dalej. Kacper Mazur też nie wygląda najlepiej. No i tych dwóch panów zostawimy. I teraz przejdźmy tutaj na szybkości do treningów. I zobaczmy, czy ten Rogeiro się może rozwijać. Jeśli tak, to naprawdę świetnie. Mancuso proszę jest do rozwijania. A ma dwadzieścia osiem lat. Okej. Okej. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Gra, dajmy mu gry ofensywne. I mu jeden trening jak najbardziej starczy. Dalej mamy oczywiście Vignato do rozwijania i tak zrobimy. Będziemy go sobie tutaj rozwijać. Niech ma chłopak, nie wiem, dajmy mu gry ofensywne adept, niechaj będzie. Vignato chyba dostanie dwa te treningi. O, Marlon jeszcze do rozwinięcia jest, ciekawie, i Rogeiro też. Okej, fajnie, fajnie. Czyli Marlon też dostaje tutaj treningi oczywiście. Dostaje również swoje treningi Rogeiro. Mm, tak, jest. I dostanie swoje treningi ten nasz młody bramkarz, to był Karol Kaczmarek, także no niech się nam chłopak rozwija. Fajnie by było mieć jakiegoś tutaj Polaka w składzie, bo chyba na tą, na ten moment żadnego nie mamy i to by było na pewno ciekawe, żeby taki właśnie bramkarz z Polski tutaj u nas sobie bronił. Jakieś tutaj oferty transferowe pewnie będą. Zwiększenie budżetu transferowego, no fajnie. Bertagnoli. Kto to jest ten Bertagnoli? Pewnie ktoś, kto był na wypożyczeniu, bo kompletnie go nie kojarzę, szczerze mówiąc. I nie wygląda zbyt dobrze, dlatego ja sobie go sprzedam, bo raczej grać u nas nie będzie. Trochę mi laguje to menu, nie wiem dlaczego.
Po prostu coś się stało chyba. Ale to już nieważne. Przesył... Uuu, ofertę transferu Obi. Ciekawie, ciekawie. Parma by chciała go kupić. Ale za Obiego, no to ludzie, szanujmy się. Trochę więcej byście musieli wyłożyć. Nie chcę też go sprzedawać, więc dajmy tutaj osiem dwieście. Raczej tyle nie dadzą, a jak dadzą, no to, to po prostu będzie zarobas. Jezu, muszę to jak najszybciej kończyć, ludzie. Za dużo pod rząd nagrywam, za dużo, naprawdę. Przepraszam was, przepraszam. Jak się nauczę tego YouTube'owania, to uwierzcie mi, będzie trochę lepiej. Na razie musicie ze mną tutaj przetrwać. Leverbe też nie wygląda za dobrze, więc sobie go sprzedam. Bertagnoliego też mogę tutaj jak najbardziej zaakceptować tą ofertę. Bo nie są nam tacy gracze potrzebni, a no trochę nam jednak tej kaski wpadnie. No i lecimy z treningami. Yy, następny mecz gramy z kim? Co tam było? Krotogne, tak? Chyba to było Krotogne, czyli drużyna z Serie B, z którą raczej byś, yy, byśmy wygrali. Crotone, nie Krotogne, przepraszam, oczywiście. Czy ta herbata już ostygła? Oczywiście proszę mi to symulować. Mm. O Jezu, prawie się poparzyłem, ale jest git. Trochę sobie zwilżyłem usta. Oczywiście akceptujemy tą ofertę za Leverbę. Nie wiem, co się dzieje, że mi tak laguje te menu. Może za dużo już nagrywam. Bardzo możliwe. Oczywiście lecimy. dziewiątego sierpnia mamy ten mecz, więc jeszcze trochę nas tu czeka. I zobaczmy, zobaczmy, co tu został sprzedany i został sprzedany, fajnie. Rovagli nie sprzedajemy, mimo to, że dostał ofertę od y, Rakowa, ale nie chcę go jednak sprzedawać, bo on niby się coś tam może rozwinąć, więc może go, możemy go jeszcze zostawić. Rogeira nam się rozwija, fajnie, fajnie. Fajnie jakby wbił, jakby wbił w tym sezonie osiemdziesiąt oceny ogólnej. Ja bym był naprawdę ucieszony. Tak samo jakbym był ucieszony, jakbym skończył ten odcinek już. Przepraszam, że tak narzekam, ale naprawdę ten odcinek może być zły, bo zaczynam się bardzo mocno jąkać. I to wcale nie dlatego, że się stresuję czy coś takiego, bo można powiedzieć, że jeśli o to chodzi, to tą wprawę już nabrałem i się tak nie stresuję przy tym nagrywaniu. Ale chodzi jednak bardziej o to takie, y, można powiedzieć, że zmęczenie. Tutaj przyszły nam mm, y, raporty skautowskie, jeśli chodzi o tych napastników. No i mamy tutaj kilka ciekawych nazwisk, aczkolwiek no już mamy napastnika, więc tutaj nie ma co się przejmować. W ogóle ile mamy budżetu? Sprawdźmy. No prawie milion, ale za to też nic nie kupimy. Chyba że jeszcze kogoś sprzedamy, ale zobaczymy. Na razie żadnych ofert nie ma. A propos ofert, Górnik Zabrze. Miałem tego Rovagli nie sprzedawać, aczkolwiek... Aczkolwiek wiecie co?
Rovaglia zostanie sprzedany, aczkolwiek... Acz, o Jezu, cały, teraz cały czas będę powtarzał aczkolwiek, sorry. Tak już bywa. pięćset siedemdziesiąt jak nam dadzą, czyli sto więcej niż zaoferowali, sto tysięcy oczywiście. To będzie jak najbardziej gites. Coraz bliżej meczu z Crotone. Yy, meczu, który powinniśmy wygrać. Tak mi się zdaje, bynajmniej. No, no jesteśmy na pewno lepsi od nich, ale wiecie, to jest FIFA. I to są mecze symulowane, więc tu się może wszystko, wszystko wydarzyć. Jak najbardziej wszystko. Dogadałem sprzedaż, okej, Górnik Zabrze w stanie zapłacić sześćset tysięcy za tego pana. Ja się na to zgodzę. Jak najbardziej. Jak najbardziej, jak najbardziej. Pozwólcie, że się napiję. Okej, może teraz mi się będzie trochę lepiej mówiło. No i mamy coraz bliżej ten meczyk, ale ona jest ciepła, Jezus Chrystus. Oferta wypożyczenia jakiegoś... Nu, co to jest w ogóle? Nuno Pina Nunes. No, m-, możesz iść, jakby raczej tu nie będziesz grał, więc możesz iść. Ja bym chciał zagrać ten meczyk i chciałbym, y, zagrać pierwszy mecz w Serie A, to by było naprawdę ciekawie. Tutaj widzę, że się strasznie rzucałem do tego Obiego, aczkolwiek no nie mam ochoty go sprzedawać, bo po prostu nie będę miał zmiennika, a to mi się nie widzi po prostu. Tutaj został wypożyczony, tutaj został sprzedany, tutaj mamy jakieś raporty. Okej, ten Kaczmarek wygląda naprawdę ciekawie. Oferta transferu za Grubacza. I Grubacz to też jest raczej ktoś, kto nie będzie u nas grał, więc jego też postaramy się sprzedać, bo on naprawdę niezły hajs nam za niego dają, dają, dawają, da, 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 Jezu Chryste, co ja gadam. Dadzą po prostu. Jakby co, to, to jąkanie teraz było specjalnie, żeby nie było. Absolutnie było specjalnie, serio. A nie no, serio teraz mówię. Tu mamy całkiem niezłego gracza, więc sobie możemy go podpisać, aczkolwiek i tak raczej będziemy rozwijać tego Kaczmarka. Tutaj oczywiście treningi. Marlon jeszcze przed debiutem ma już siedemdziesiąt siedem oceny ogólnej, a Rogeiro ma tej oceny ogólnej prawie siedemdziesiąt cztery, więc te nasze nowe nabytki chyba z Brazylii całkiem nieźle się rozwijają. Tutaj mamy jakiś obiekt zainteresowania. Araujo. To jest zawodnik, którego chciałem kupić, aczkolwiek no nie mamy pieniędzy. Chociaż mamy milion czterysta, a czekajcie, a sprawdźmy, czy nie ma tutaj kogoś z takim odstępnym, bo tutaj widziałem takiego napastnika fajnego, czekajcie. Czekajcie chwileczkę, ten Baren Texa, czy coś takiego, zaraz wam go pokażę. To jest gościu, którego tak naprawdę obserwujemy od dawien dawna. On ma klauzulę odstępnego dość wysoką, Ale wiecie co? On się chyba będzie rozwijał, więc możemy sobie spróbować chociaż go kupić. Nie wiem, czy to się uda, prawdopodobnie nie. Chyba że zaoferujemy tutaj jakąś wymianę ciekawą. Sprawdźmy, wymiana piłkarzy, weźmy sobie jakichś napastników może. I niech będzie ten grubacz. No niechaj będzie, niechaj będzie. Co wy na to? E, niech będzie wtedy kwota, dajmy milion dwieście. Raczej się na to nie zgodzą, ale spróbować możemy. Okej, może nam się uda nawet go kupić, bo tutaj widzę, że oni są skłonni go sprzedać. Zmieńmy procent, zwiększy, zwiększmy go do jedenastu procent i zobaczmy, czy się na to zgodzą. Niekoniecznie. Chyba nie będzie mnie stać na jego pensję, ale możemy spróbować. Jakby zarabia obecnie cztery i pół tysiąca. Pozwólcie, że się napiję. Okej, my chyba będziemy w stanie zaoferować mu tyle samo. Bynajmniej mam taką nadzieję. Ty będziesz planem na przyszłość. Rotacyjny, no dobra, niech będzie. Niech będzie rotacyjny. Jeśli chodzi o długość kontraktu, oczywiście pięć lat, bo jesteś jeszcze młody. Dalej mamy klauzulę odstępnego i to oczywiście nas nie interesuje, nie chcemy klauzuli. I wynagrodzenie. Jakby nie wiem, ile mogę mu dać. Mogę mu dać tyle. Czy się na tyle zgodzi? Nie wiem. Prawdopodobnie nie. No trochę mi zabrakło, no. Cholera, tam parę tysięcy już mogłem ze swojej kieszeni włożyć, ale no niestety takich rzeczy nie da się robić w Fifie. I mamy już mecz z Crotone. Mecz, który raczej wygramy. Bynajmniej mam taką nadzieję. I zobaczcie, teraz Grubacz został sprzedany. Gdybym chwilę poczekał, to bym miał już tego y, młodego napastnika. No ale no cóż, tak bywa. Y, Garitano chce zagrać w tym meczu. Jakby mogę mu to zapewnić? Chyba nie, nie będę go wpuszczał. Niech tutaj nasz podstawowy skład się ładnie zgra. Ym, będą ważniejsze mecze Garitano. Jak ktoś będzie miał zawieszenie czy coś, to cię na pewno wpuszczę. A tak na razie nie mam takiej potrzeby i zobaczmy. Z Crotone powinniśmy wygrać, bo jednak no teraz po tych wzmocnieniach mamy naprawdę niezłą drużynę, no i wygrywamy. Co prawda tylko jeden do zera, no ale wiadomo, po wakacjach jesteśmy i tak dalej. Więc wszystko jest gites. Garitano chyba wszedł z ławki, co mnie no w sumie nawet cieszy. Rogeiro się rozwija, Vignato się również rozwija. Bardzo miło jest to oglądać. I powiem wam szczerze, że utrzymać to my powinniśmy się na spokojnie, tylko szkoda, że mamy takich no niezbyt dobrych napastników.
Ym, nie zamartwiaj się, gościu. Nie wiem, czy wszedłeś, ale tak czy siak się nie zamartwiaj. Yy, przejdźmy dalej w pucharze, co też oczywiście cieszy i zobaczmy, czy będziemy mogli w końcu zagrać w Serie A. Halo, ja chcę już grać. Oferta transferu za Obiego, oczywiście na to nie odpowiadamy, bo Obi nam się jeszcze przyda. I kiedy zaczyna się Serie A, bo chciałbym zagrać ten pierwszy mecz i będziemy kończyć. Okej, tutaj mamy całkiem ciekawą propozycję, aczkolwiek, tak jak mówiłem, nie chcę tego Vignato sprzedawać w pierwszym sezonie w Serie A. Myślę, że za rok będziemy mogli to na spokojnie zrobić. A my tutaj przejdźmy do meczu. Kurde, no nie ma żadnych meczów w tym Serie A, halo. Napiję się, pozwólcie. Okej, już jestem napity. Proszę mi nie zamulać treningi. I lecimy, lecimy. Z kim zagramy pierwszy mecz? Z Cagliari. Okej. Jakby co, po tym meczu będziemy kończyć. Tutaj na spokojnie, nie ma co szarżować z tą ligą. I oczywiście nasze ulubione konferencje przed meczem. Sprawdźmy, jakie tutaj będą mieli pytania dla nas przygotowane. Czy klub może uniknąć dołu tabeli? Myślę, że damy radę, ale musimy być czujni jak najbardziej. Czy Väisänen dostanie więcej minut? Żonglowanie taktykami, bo wątpię, że tutaj będzie jakby ważnym ogniwem naszego zespołu w tym sezonie. Czy zdołacie dzisiaj strzelić więcej niż jedną bramkę? Nic zwycięzcy się nie sądzi, nie wiem, o co chodzi z tym pytaniem, ale niechaj będzie. I zobaczmy, jak nam to wyjdzie. Z Cagliari, no może chociaż na remis, zobaczmy. Uwaga, uwaga, pierwszy mecz w Serie A, przegrywamy trzy do zera. Z Cagliari. No, może być ciekawy w tym sezonie, powiem wam szczerze. Jak będziemy grali z takim Piemonte Calcio, to oni mogą nas trochę rozjechać, ale no cóż, tak już bywa, taka jest ta liga. Nie będziemy narzekać, tylko będziemy musieli po prostu walczyć i się nie poddawać. A my jeszcze sprawdźmy tutaj sobie, co my mamy za... za, za, za... Mm, yy, wiadomości, nic ważnego. Z kim będziemy grali następny mecz? Nie wiem. Mamy jakąś ofertę transferu za Fabro. Aczkolwiek Fabro nie ma co sprzedawać, ponieważ będzie to nasz rezerwowy yy, napastnik w tym sezonie. Brighton chce kupić yy, Vignato, aczkolwiek tak jak mówiłem, Vignato nie, sprzedawać nie będziemy. Gramy z Empoli, mecz, który powinniśmy wygrać. I powiem wam tak, ten mecz jeszcze zagramy w tym odcinku na spokojnie. I po tym już będziemy ostatnio, yy, ostatnio od razu kończyć. Jezu, jak mi się wszystko pląta, najgorzej. Przepraszam was bardzo.
Yy, Na Empoli tutaj nic nie będziemy raczej zmieniać. Tak jest, nie ma co. Wychodzimy takim składem, to powinna być wygrana. Jeśli chcemy się utrzymać, to z Empoli musimy wygrać. I tak się dzieje. trzy do jednego, Pucciarelli i Vignato. Bardzo mnie to cieszy i zobaczcie, Lagumina nie strzelił karnego i złapał kontuzję. Ciekawe, czy ktoś go uszkodził może, nie wiem. Dobra, ja się z wami żegnam. Naprawdę muszę kończyć, bo jest coraz gorzej ze mną. Widzimy się prawdopodobnie jutro. No i co? Elo, elo.